Siemano widzowie, z tej strony kanał Dark. Dzisiaj zagramy sobie na normalu z babcią tylko. I ten, jeśli chcecie odblokować dwójkę na normalu, 5 łapek w górę. Jeśli chcecie odblokować tryb hard, to musicie dobić 20 łapek. Jeśli chcecie extreme, to 50 łapek, wiecie, co robić. To tyle. Jestem nowy na YouTube, więc mam nadzieję, że kanał się uda. A my przechodzimy do odcinka. I serdecznie Was zachęcam do zostawienia subskrypcji, ponieważ ten kanał jest naprawdę świeży. Jak świeże bułeczki, więc zostawcie suba. I napiszcie w komentarzu, czy Wam się podoba i czy zostawiliście łapkę w górę. Będą się pojawiać shorty z tych... Będą się pojawiać shorty z tych rozgrywek. Okej, idziemy się schować. Dobra, widzowie. Napiszcie, jaka jest wasza ulubiona część Granny. Okej, babka poszła. I teraz byleby znaleźć taser. Bo jak mamy taser, to mamy kontrolę <clears throat> nad całą mapą. Nie, nie powiem ci, gdzie jestem, babcia już tu idzie. Mamy to. Nie, widzowie, mi się zaciął przycisk strzału. Dobra, wiemy, gdzie jest taser przynajmniej. Gdzie leżał on na górze, ale kurde, widzowie, bo teraz mogliśmy mieć wina w pierwszym dniu. Pierwszym. Ale nie, bo przecież nie naciśnie mi się przycisk. Dobra, i szybko sobie zmienimy. Od razu lepiej. Pierwsze, co widzowie zrobię, to pójdę po taser, by wyeliminować babkę. I dopiero wtedy przeszukam dom. Ale tej mojej śmierci nie powinno być, widzowie, miałem to przejść w pierwszym dniu. A wy, jeśli chcecie mnie zobaczyć na ekstremie, 50 łapek w górę. Teraz sobie zdałem sprawę, że to nie jest tak dużo.
Ja zginąłem na normalu. Będzie ciężko. Okej, wrench. Wrenchki. Biegnie. Oj, babci się udało. Minuta. Okej. Jeśli mamy minuta, to bym sobie zrzucił wszystko tam, gdzie powinienem. O nie. Szybko. Teraz muszę sobie przypomnieć, gdzie się pojawiał jeszcze nabój od tasera, gdyby przez dziecko nie moglibyśmy odzyskać, bo trzeba najpierw zabić dziecko Slenderiny, skoro mamy szansę. Okej, zostało nam jakieś 30-20 sekund. Ona się wkurzy. Więc w pierwszej kolejności pozbyłbym się Granny, babci naszej ukochanej. Jakieś kolejne minuta. Babciu, mam smakołyczki. Dobra. Idzie, idzie. No dobra, będę sobie liczył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 4, 2, 5, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 9, 4. 20 sekund mamy sejfki. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go, babka.
Okej, tam był security key. On będzie nam potrzebny. Bardzo potrzebny. No bardzo potrzebny będzie jeszcze wyeliminowanie babki po raz kolejny, żeby nie przeszkodziła nam w misternym planie. Babciu. Chodź. A idzie babcia. O Boże, już się martwiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, widzowie, ja już się martwiłem, że mi nabój po raz kolejny nie wystrzeli. Aby było bardzo niefortunne zdarzenie. Dobra. Wiecie co, chyba nie będę zbierał tych zdjęć, bo chyba zrobimy sobie klasyczny ending drzwiami. Tu już mamy klamkę. Jest łom, mamy łom. Babcia już powoli nam znika. Dobra, weźmiemy sobie taser. Pójdziemy na górę. Dobra, wejdziemy sobie na górę. Dobra, jak my jesteśmy na górze, sprawdźmy od razu sobie tą szafkę. Mamy winch handle. On się bardzo przyda. Teraz bym tu chciał ustrzelić babcię. Nie! Dobra. Boże, to jest tragiczne. Myślałem, że nie będzie efektu tego połamania nóg. Chciałem zrobić babci komando. I się jej zdesantować na mordę. Ale reklama jeszcze, widzowie. Nice. Cześć.
Cześć kochanie, jestem
O Boże, dobra. Wybaczcie za tą reklamę. Już, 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 wracamy. Wracamy do Granny. O Boże, szybciej. Sorry, że tego widzowie nie wytnę, ale jeszcze nie umiem. Dzień trzeci. Mogłem to zrobić w drugim dniu, w pierwszym mogłem. Że mówię. A pierwszy dzień to było się do tego nadawało, ale dobra. Mniejsza już z tym, który co dzień. Teraz eliminujemy babkę, bierzemy łom. Albo tego, albo winch handle. I przechodzimy tu. Tylko warto by było wziąć sobie tu jeszcze łom.
Dobra, babcia nas nie widziała. No nie ma szans, że nas kobieta widziała. Kobieta niby stara, ale kręgosłup wciąż sprawny.
Do you want to play hide and seek?
Oj. Babciu? To nie tak, jak myślisz. A dobra, zrobię ci komandosa. Podaj się. Mam paralizator. Poddaj się. Ty masz pałkę, wiem. Ale ja mam umysł. Dobra, szybko, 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 szybko. No ty staraj, małpo. Szybko. No nie. To nie zacina mi się. Crowbar. Idziemy tu, idziemy też na dół. Nożyce. Dobra, jakieś 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 60. Babcia gdzieś już czeka. Czeka, żeby złoić nam dupę swoim wielką pałką. Nienawidzę, widzowie, tego efektu, jak się kuleje, bo to wkurza. Jeszcze jak ja gram na telefonie. Babciu, do nogi.
Dobra. Nie wiem, ile nam zostało. Ale biorę crowbar. Szybko. Cyk, cyk. No, tu też się idzie połamać. Niebezpieczne Mateo na prysznicę. Botki, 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 niepotrzebne mi. Szczerze, to była najmniej potrzebna rzecz. Teraz będziemy musieli pójść z Witch Crankiem. Witch Crank, ale w sumie nie, najpierw weźmiemy sobie obcęgi. Pójdziemy na górę. Tak, chyba tak zrobimy. Weapon key. Znając życie, to będzie padlock key. Weźcie, dobra, mamy. Auf Wiedersehen. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 8, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Babka się obudziła. Nie wiadomo skąd. Ja jestem nieodpowiedzialny. Widzowie, jestem skrajnie nieodpowiedzialnym człowiekiem. Will crank. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9, 4, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 9, 5, 5, 1, 5, 2, 5, 3, 5, 4, 5, 5, 5, 6, 5, 7, 5, 8, 5, 9, 60. Babka, bo wystrzela. Babciu. Chodź. Raz. Dobra, to nie nawet co tego liczyć, bo to tyle potrwa. Padlock key. Padlock key, widzowie. I gdzie może być padlock key? Padlock key nie był w tej wersji nigdzie schowany. A. Szkoda, że nie można tego zamka przestrzelić. A klucz od helikoptera? Nie no. Widzowie. Bez kitu, że mi teraz zostanie tylko do znalezienia padlock key, którego nie znajdę. Ja. Na wszelki wypadek się tak lekko zabezpieczę. Nie robię tego endingu, więc nawet nie.
Pawlaki, widzowie, on nigdy nie był specjalnie ukryty w tej wersji akurat. Go to się przeważnie na początku znajdowało i mamy. Więc, widzowie, ten odcinek nie wiem, ile trwa. 20 minut? Jakoś tak, sorry, że bez cięć. Nie umiem. Auf Wiedersehen, babka. Auf Wiedersehen. Widzowie, udało się po 4 czy tam 3 dniach. Udało się. Mamy to, widzowie, rozumiecie? Mamy to po 3 czy 4 dniach. Żegnamy babkę. Jeśli ja to zrobiłem w 4 dni, to Extreme nie mam szansę. Jeśli będziecie chcieli się ze mną podznęcać, musicie zostawić 10 subskrypcji, jeśli chcecie, i 50 łapek w górę. Uda wam się? Nie wiem.